W dobie znaczących inwestycji na budowę dróg i autostrad oraz poprawę infrastruktury polskich miast ten zawód jest bardzo na czasie. Technik drogownictwa, bo o nim mowa, odpowiada za wszystkie aspekty związane ze stanem technicznym dróg, a więc na brak zleceń nie powinien narzekać. Zadania, którymi zajmuje się technik drogownictwa, to m.in. sporządzanie projektów dróg, ulic i mostów o charakterze lokalnym. Oprócz tego planuje i nadzoruje roboty remontowe oraz modernizacyjne miejskich i gminnych placów, ulic i chodników. Technik drogownictwa zajmuje się również nadzorem stanu technicznego powierzonych mu odcinków dróg oraz okresowym przeprowadzaniem ich remontów i modernizacji. Wreszcie technik drogownictwa może być zatrudniony przy budowie nawierzchni autostrad i lotnisk. Zawód technika drogownictwa łączy pracę biurową z częstymi wizytami w terenie. Odbywa się w zróżnicowanych warunkach atmosferycznych, wymaga częstego wchodzenia na rusztowania i pomosty zawieszone na znacznych wysokościach. Idealny kandydat powinien więc wykazywać się brakiem lęku wysokości, orientacją przestrzenną i spostrzegawczością. Bardzo pomocne są uzdolnienia techniczne, konstruktorskie i polimetryczne oraz umiejętności organizacyjne. Technik drogownictwa znajdzie zatrudnienie w biurach projektowych dróg i mostów, w Krajowej Administracji Drogowej, w zakładach budowlano-montażowych oraz w zespołach monitorujących i naprawiających na bieżąco uszkodzenia dróg i chodników. A teraz przyjrzyjmy się pracy technika drogownictwa.
No, moje stanowisko pracy to polega na tym, że muszę wyznaczyć ekipie, grupie roboczy odcinek na dany dzień, później nadzorować ilość wbudowanego asfaltu, mieszanki bitumicznej, jakość tego wbudowania, czyli zachowanie spadków, grubości, ewentualnie tam jak są jakieś inne rzeczy typu niwelety na lince, no to też musimy pilnować, dbać, żeby to było tak, jak ma być w projekcie, nie? Poza tym prowadzę ewidencję pracy sprzętu, czyli zużycia paliwa, to muszę ja to po prostu tego pilnować, nie? Czas pracy pracowników to też należy do moich obowiązków, muszę po prostu notować każdy dzień ile godzin, bo nie jest tak, że pracujemy 8 godzin, tylko czasami 8, czasami 10, różnie, nie? W zależności od tego, jak tam dana dniówka po prostu wymaga, nie?
Na koniec miesiąca te godziny pracowników po prostu muszę zdać do biura i tam już dalej są przetwarzane na wypłaty, nie? Ja na koniec dniówki roboczej muszę wykonać raport pracy grupy za dzień miniony, wpisać po prostu ilość przyjętej mieszanki bitumicznej na budowę, czas pracy pracowników, czas pracy sprzętu i to też wysyłam do biura do ewidencji. Moje narzędzie to jest podstawowe, to jest kółko do mierzenia długości, no bo ja muszę po prostu zmierzyć odcinek w danym dniu, muszę obliczyć ilość mieszanki, która będzie wbudowana. Poza tym korzystam z laptopa do wysyłania do biura raportów dziennych czy tam godzin pracowników. W swojej pracy lubię zmianę otoczenia, bo ja się nie widzę, załóżmy, w firmie, w fabryce przy taśmie i 8 godzin stać i jak ten robocik przekładać coś tam z miejsca na miejsce. Tu jest zmiana otoczenia, co dzień praktycznie, czy co drugi dzień jesteśmy w innym miejscu, poznaje się innych ludzi, zwiedza się po prostu nawet i kraj czasami, no bo firma wykonuje roboty nawet i w całej Polsce, także czasami jesteśmy po prostu przerzucani z województwa podkarpackiego na przykład do województwa mazowieckiego.